Piątek Romuald dla YouTube'a. W tej chwili jestem na Trafalgar Square. Tu widać mój rower z pismami o azyl, o pozew do Hagi. I jest kolumna Nelsona. Dokładnie po drugiej stronie jest widać Big Bena. Tu jest na Buckingham Palace, tam na Oxford Street i na Piccadilly. Tam w tym kierunku jest, jakby to powiedzieć, te koło widokowe, ale go nie widać, bo jest za tymi budynkami. Kościół, gdzie też jest, to się mówi, zegar. No i czekam cierpliwie do piętnastego września i w poniedziałki, środy, piątki ja demonstruję pod Foreign Office, wtorki i soboty pod Downing Street, a czwartki różnie. Tak jak dziś jestem na Trafalgar Square, za tydzień będę, zobaczę na Hyde Parku, żeby zrekonesować, gdzie będzie najlepsze znieważanie prezydenta i ewentualnie palenie flag. Maile poszedł do sześćdziesięciu adresatów, w tym kilkunastu do głównych naczelnych instytucji w Polsce. No i czekamy na odpowiedź. No i to będzie tyle wszystko. Jeszcze tutaj lwy może pod kolumną Nelsona. Dzieci i, i dorośli inni wchodzą, fotografują się. No i to wszystko.